Mhm.
Ląduje tam na was jakiś.
Leży.
Jeszcze ląduje.
Leży. Jeszcze jeden. O, Gołota. Nie, to jakiś Santa Fe, kurwa.
Okej, bo tu dwóch padło, no dobra, sorry.
Auto na mnie.
Tak, kasy trochę trzeba pozbierać.
Oh shit. Mam kolejnego.
Jeszcze jeden.
B B M.
Oh my god, my friend. Gdzie on jest?
Idziemy na flagę? Czy będzie jeszcze?
Tak, tak.
To ja biegnę tam.
Na flagę, na flagę.
Siemaneczko moi drodzy, z tej strony oczywiście Wnusiu, witam was serdecznie na moim kanale. Na wstępie chciałem wam bardzo, ale to bardzo podziękować za wszystkie odsłony na poprzednich filmach. Jest ich naprawdę, jak dla mnie osobiście, sporo, także mam nadzieję, że będzie to szło w dobrym kierunku, za co wam osobiście dziękuję serdecznie. A dzisiaj chciałem przedstawić wam broń, którą zacząłem grać niedawno, którą sobie tutaj zrobiłem pod siebie, że tak powiem, a ta broń to oczywiście, moi drodzy, Pepesza. Już wam tutaj pokazuję, jak to wszystko jest tutaj zrobione. Kiedyś bardzo unikałem tej pepeszy, pamiętam, nie, nie wchodziła mi ta gra nią i tak dalej, i tak dalej. Postanowiłem się tutaj przełamać do niej i moi drodzy, powiem wam tak. Jest na dziewiętnastym levelu u mnie, moim zdaniem jest tutaj wymaksowana pode mnie, pod moją grę oczywiście i nic więcej moim zdaniem tutaj nie jest potrzebne. Zaraz sobie sprawdzicie, czy dla was taki build też jest wystarczający, czy jednak wolelibyście sobie go zbudować troszeczkę inaczej, ale już wam pokazuję, moi drodzy. W wylocie lufy mamy tłumik. Osobiście używam tłumika, ponieważ nie widać mnie wtedy na minimapie, kiedy sobie strzelam, głównie solóweczki i tak dalej. A jeżeli polecać tutaj jakieś czwóreczki, może jakieś trio i tak dalej, tak czy siak grę ze znajomymi albo sobie właśnie tam dobrać kogoś do gry, wtedy śmiało możecie sobie tutaj tłumik monolityczny zamontować. Troszeczkę większe obrażenia tutaj będą. Ja tej broni używam głównie pod biodro, także zbudowałem sobie ją tak i naprawdę mi się tutaj sprawdza. Lufę mamy tutaj długą na zasięg rażenia. Innej bym chyba tutaj nie dawał. Pod lufą mam pionowy chwyt przedni na kontrolę rzutu w poziomie. Czasami wiadomo, gdzieś sobie przyceluję, jednak wolę mieć tą kontrolę troszeczkę większą. Magazynek jaki tu mam to powiększony dwójeczkę, pięćdziesiąt pięć pestek. Myślę, że w zupełności to tutaj wystarczy na solóweczki, żeby tutaj skosić jednego czy nawet drugiego delikwenta, także spokojnie tutaj nawet na czwórki wystarczy.
I ostatnie co mam to kolbę, moi drodzy, kolbę mam szybko dobywaną na prędkość celowania, tak jak wspominałem, lubię gdzieś sobie czasami tam przycelować, ale głównie strzelam sobie właśnie z biodra. Tutaj macie statystyki tej broni i tak jak mówiłem, ona jest na dziewiętnastym levelu. Raczej nic tutaj nie będę zmieniał na tą chwilę. Naprawdę tutaj zobaczycie sobie na przybitkach, że gra się tym naprawdę, naprawdę dobrze. Wygląda tak, prezentuje się na takim kamuflażu osobiście. Bardzo mi to pasuje kolorystycznie. Nie wiem jak wam, wiadomo, są gusta, o których się nie dyskutuje, ale mnie osobiście ta broń się bardzo, bardzo podoba. A jeżeli chcecie, moi drodzy, kopiujcie, sprawdzajcie sobie standardowo. Możecie również się podzielić w komentarzu tym, jak wy macie zbudowaną pepeszkę. Z chęcią przeczytam każdy wasz komentarz. Być może coś zmienię dzięki wam. A jeżeli podoba wam się taki odcinek, słuchajcie, zostawiajcie te łapki, piszcie komentarze, tak jak robiliście to do tej pory. Bardzo, bardzo to doceniam, co oczywiście motywuje mnie do nagrywania kolejnych filmów dla was. A w tym odcineczku, moi drodzy, na tyle. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli tak, bardzo się cieszę i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.